Witam was, z tej strony Makintosh, a to kolejny odcinek serii Let's Play Endless Legend frakcją Spaczonych Lordów. I słuchajcie, zbliżamy się po raz kolejny, można by tak było rzec, do zdobycia tego oto nowego regionu. I naszym zadaniem na chwilę obecną jest właśnie przejęcie tego regionu jak najszybciej, nim zrobią to nasi przyjaciele Drakeni, nasi sąsiedzi Drakeni. I ogólnie musimy zacząć rozwijać się na wschód od naszej, słuchajcie, stolicy, ponieważ i jest to ważne, nawet bardzo ważne bym powiedział. I co jeszcze? Co jeszcze? Słuchajcie, modernizacja przede wszystkim naszego wojska. Z tego względu, że no, nasze wojsko jest troszeczkę niezadbane, że tak powiem, i musimy troszeczkę tutaj to wszystko doprowadzić do ładu i składu. Po pierwsze, gorgoroty, które, słuchajcie, dawno nie były upgrade'owane. Jest to nasza jednostka latająca i ktoś powie, że troszeczkę ją zaniedbałem. Mamy ich mało w armii, to ze względu na to, że wielu przeciwników w bardzo łatwy sposób jest w stanie skontrować tą naszą jednostkę latającą. A po drugie, no cóż, no po prostu zapominam, że mam te wspaniałe demony na swoich usługach. Dlatego też zacznijmy od zmodyfikowania ich. A to tylko dlatego, że mamy trochę lepszy staw i mamy mitryt, przepraszam, mitryt, mamy hyperium, które lepiej się nadaje na pazury niż takie tam adamantium. Pomimo tego, że mamy tego mitrytu zdecydowanie mniej, to i tak wolę hyperianowe pazury. Ale straciliśmy z tego, co widzę, trochę obrony, więc musimy tutaj... Jakie? Mitrytowe tej obrony dużo nie dają. Z Palladianu dają dużo, no chyba że jeszcze z Hyperium nie. Czyli palladianowe nagolennice nasze jednostki latające dostaną. Super, to mi się bardzo podoba. I w którejś z tych tutaj armii mieliśmy, a właśnie mieliśmy w armii, która znajduje się tutaj, w armii obrońcy. Zmodernizujmy więc te gorgoroty. Tak, chcę zmodernizować je. Trochę nas to kosztowało, ale lepszy ryc niż nic. I co jeszcze chciałem dodać? No, potrzebne nam jest to właśnie po to, aby powstrzymać te pomniejsze armie, no i zacząć tutaj podbijać te tereny. Wydaje mi się, że najpierw podbijemy sobie, słuchajcie, region Moirs. Z tego względu, że Jest on najbliższym regionem, który pozwoliłby nam dostać się do tego regionu, czyli do Agavei, w którym to znajdują się złoża Hyperium. I ogólnie musimy zająć ten cały fragment, zanim ubiegną nas nekrofagi, bo nekrofagi, nie oszukujmy się, ale na pewno już ostrzą sobie ząbki, czy też szczękoczułki, jak kto woli, na nowe regiony, z tego właśnie względu, że kurczę, no, mają obecnie wojnę z Drakenami, to Drakeni i są silniejsi od Drakenów w sumie rzecz biorąc, więc wypadałoby troszeczkę Drakenów, naszych drakeńskich sojuszników wesprzeć tutaj i może coś przy okazji, wiecie, ugrać na tym. Powiedzmy, że nietypowe stopy metali nie za bardzo. A co jeżeli dam wam alchemiczne stopy metali? Najbardziej wy byście byli wdzięczni za roboty publiczne. No dobra. I co ja bym mógł prosić was w zamian? Pracownię alchemiczną, nauki o zarządzaniu, biotechnika cieczy, Rada Miejska, Alchemia Pyłu, Fundacja Imperium. Teatr Państwowy. Jakbym dorzucił wam Atmosa, nie będziecie w ogóle zainteresowani, żeby nam dać Giosa. No nie, Teatr Państwowy też nie, oświecony handel, stopy metali bezkresnych. Akurat to jesteśmy w stanie sobie wyprodukować. Przydałoby się właśnie coś takiego, co mogłoby nam naprawdę pomóc. Alchemia pyłu, złoże pyłu, transmitter. To by się przydało, ale tego to nam nie dacie, tej alchemii pyłu, tego jestem wręcz pewny. Metody stylistyczne, biotechnika sieczy, topografia, edukacja obywateli, nowoczesna administracja. Nie, nie jesteście chętni, aby cokolwiek nam tutaj dać. Jeńcy, niewolnicy, ochotnicy tym bardziej. Ulepszona alchemia pyłu, tego wam w ogóle nie dam. System brygadierski, nie, zbroja alchemiczna. Nie, nie jesteście zainteresowani w ogóle. A co gdybym chciał od was odkupić hydromikser? O!
Może za hydromikser coś tutaj, słuchajcie, uzyskamy. I jeszcze do tego pyłu. Co wy na to? Czego byście chcieli? Może przypraw? O, nie chcecie przypraw. Ale ja nie chcę też, chcę 10 tysięcy pyłu. O! Jak wywalę hydromikser? Nie za bardzo. No to dorzucę, nie wiem, księżycorost do tego, ale dorzucę tylko 100 księżycorosta. Nie. Ale przypraw, to kurczę, dam wam 300 tych przypraw, bo mi przyprawy są akurat niepotrzebne. A wam, za chwila, nam przyprawy nie są potrzebne, czy... Kontynuuj. Tu. Ile wydobywamy przyprawy? To jest moje pytanie. Znaczy, księżycorosta możemy naprawdę dużo dać, bo przekręcamy w tym momencie licznik. Przyprawa, przyprawa, przyprawa. 15 produkujemy przyprawy, więc możemy wam tej przyprawy naprawdę sporo dać. Księżycorosta również, powiedzmy, że 300, przyprawy też 300 i powiedzmy, że chcę za to 5000 pyłu, 4000 pyłu, za 4000 pyłu się zgodzicie. Teraz zobaczymy, gdzie jest wasza górna granica. Może inaczej, 4500 to już jest za dużo, 4200 to jest też za dużo, 400. 400 to jest idealnie i teraz w którym momencie się już nie będziecie zgadzać na tą umowę? Co wy na... Tutaj, gdzie? Tutaj gdzieś chciałem powiedzieć. Gdzie my to mamy teraz? To jest w tym miejscu. Ja chciałem od was pyłu. 4250. Przepraszam, 430. To jest wasza granica. Dobra, złóżmy tą ofertę. I zobaczmy, co my tutaj, słuchajcie, na pewno się zgodzą, a księżycorost i przyprawy im się tak samo jak nam przydadzą. Uważamy, że oferta jest zgodna. Super! Wiem, wzmacniam ich, ale ich wzmocnienie pomaga mi w tym, żeby w późniejszym czasie osłabić naszych przyjaciół nekrofagów, więc wiecie, więc muszę zastosować trochę polityki, z którą niekoniecznie wszyscy się z was będą zgadzać i ja też niekoniecznie się zgadzam z tą właśnie polityką, no ale czasami trzeba. Czasami trzeba się właśnie troszeczkę ugiąć, aby zdobyć jakieś dodatkowe rzeczy. Poza tym linia produkcyjna w Hearthglen przyda nam się na 100%, więc ją sobie zakolejkujmy.
I kolejna sprawa, linia produkcyjna również w Northrendzie i wydaje mi się, że Lordaeron, rewitalizacja pyłu, czego mi brakuje? Szkło stali. W przyszłej turze będziemy mieli wystarczająco dużo szkło stali, aby coś tutaj zrobić. Dobra, zakończmy tą turę. I sprawdźmy, gdzie to nas tak naprawdę zaprowadzi. Stopy metali bezkresnych, jeszcze 13 tur. Spoko, luz, może być, że tak powiem. Muzeum Narodowe się wybudowało w Irolanie. A właśnie, miałem zobaczyć coś z tym Muzeum Narodowym. To znaczy, które miasto tak naprawdę najwięcej wydobywa wpływu, najwięcej wpływów wytwarza Avignon. A ja w Dune z tego właśnie, Arenę Narodową. Tu jest to zupełnie... W ogóle, dlaczego ja tutaj chciałem Arenę Narodową w Dune budować, nie wiem. Powinienem w naszej stolicy i też tak zróbmy. Arena Narodowa i mamy rewitalizację pyłem. I teraz, które z miast, słuchajcie, wytwarza najwięcej pyłu? Duna, Irolan, Lordaeron. Więc w Lordaeronie rewitalizacja pyłu i będziemy mieli jeszcze więcej tego pyłu tutaj będziemy zgarniać. Doki. Nie możemy doków z tego powodu, że żadne z pól miasta nie dotyka brzegów wody, ale to można zmienić. Słuchajcie, wybudujemy sobie tutaj nową, że tak powiem, ojejku, szybciutko, nową dzielnicę, o właśnie, nową dzielnicę sobie tutaj wybudujemy i ją wykupmy od razu, nie będę na nią czekać, to jest troszeczkę za długo czekania, ale co chciałem też tutaj sprawdzić, wypadałoby, słuchajcie, właśnie zainwestować trochę w nowych mieszkańców tutaj w Hearthglen i co oni by mogli tak naprawdę robić? Mogliby wytwarzać jeszcze troszeczkę tutaj tego naszego potencjału przemysłowego, zanim zaczniemy wydobywać go więcej dzięki linii produkcyjnej i innym bonusom. Ach, i mamy z tego, co widzę, nowy poziom, słuchajcie, planu Imperium. Mamy 7151 wpływu. Zastosujmy superancko. Za 1 do 4 tur pojawi się nam tutaj, pojawią się nam dodatkowe rzeczy. Zaatakujmy.
Automatyczna walka, gotowość do walki zróbmy. Nie kosztowało nas to wiele, prawie nic. I co my tu mamy? Mogę was przekupić. Tak też zrobię, bo nie jest mi na rękę, aby was tutaj robić wam jakieś misje czy coś w tym stylu. Jasne, dostałbym z tego punkty doświadczenia, ale z drugiej strony misja pewnie byłaby porypana jak zwykle. I szybciej jest mi ich wykupić. Poza tym 1000 pyłu to naprawdę nie jest wiele przy 11 tysiącach, które my zarabiamy na turę. Chluba Imperium. Tak, wybudujmy sobie Chlubę Imperium tutaj też. Znaczy, możemy ją od razu. Tu 350 tylko kosztuje. Doki towarowe. Nie, może nie. Śluzy. Właśnie, chwileczkę. Coś mi się tutaj, słuchajcie, nie podoba. Wydaje mi się, że śluzy kanałowe zakolejkowałem w tym mieście. To jest Heartglen, tak? To jest Heartglen. Wydaje mi się, że ja kolejkowałem śluzy kanałowe, ale może mi się tylko wydawało, że to zrobiłem. No cóż, zakolejkujmy je i zobaczmy, ile kosztują. 1100. Czy śluzy kanałowe można wybudować? Można wybudować w Imperium tylko raz. Zgadza się. I one tutaj mają być. Nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że je tutaj kolejkowałem, a okazuje się, że nie. No cóż, możemy to właśnie nadrobić w tym momencie. Ty możesz się poruszyć, ty również, więc zbliżaj się tutaj, że tak powiem. A w Voltaire możemy nowych mieszkańców również zrekrutować. 3, 4. Z prostego powodu weźmiemy sobie osadnika. Osadnik będzie nas kosztować 3010 tur potrwa jego wytworzenie się, ale przeżyjemy. Po prostu za chwilę to przyspieszymy poprzez zakupienie tego. Jak będzie już tylko 9 tur. Okej, czy jest jeszcze jakaś armia, która może się poruszyć? Niekoniecznie. Dobra, te dwie, ale te dwie nie muszą się poruszać. Więc słuchajcie, tą turę sobie zakończymy i zobaczymy, co się wydarzy. Może nadejdzie lato. Lato byłoby idealną, słuchajcie, porą dla nas, z tego względu, że mógłbym obczaić, w jakim kierunku nowe miasta rozbudowywać, albo gdzie nowe miasta po prostu wytworzyć, ponieważ, no nie oszukujmy się, chwila. Ja w Greenheim to miałem zrobić. O nie! Już wiem, dlaczego mi się coś wydawało, że źle zrobiłem. Dlaczego tu jest takie niezadowolenie? Ojejku, dlaczego w Greenheim jest takie wysokie niezadowolenie? Przeglądaj.
Nidyjowie, śluzy kanałowie, zniszcz. Tak. Śluzy kanałowe miały budować się przecież tutaj, w Grimheim, a nie w Hearthgalen. Oj, troszeczkę zrypałem. Można wybudować Imperium tylko raz. I co? Arena Narodowa. Czyżby teraz się to zrypało? O nie. Odnówmy sobie wszystkie nasze ulepszacze sobie odnówmy. I zobaczmy, czy zrypało się, czy nie, ale są śluzy kanałowe tutaj zakolejkowane. I przerzućmy je sobie tu. I zobaczmy, czy po przełączeniu się tury będę mógł je wybudować. Jeszcze raz, tylko że w innym mieście. Trochę zrypałem. Trochę trochunio zrypałem, tak wam powiem. Bo rzeczywiście one były w Hearthgalen, nie w Hearthgalen, tylko w Greenheim były zakolejkowane. No trudno, takie błędy czasami się też zdarzają. A wy sobie jesteście tutaj. Spoko. Spoko wodza. Ile? 9 tur, 3000 coś. Niekoniecznie. Tutaj pozostało 8 tur dla tego osadnika. Ile by mi nas kosztował? 1667. Właśnie. Teraz będzie lepiej. Okej. No okej. Wydaje mi się, że jest wszystko ok, więc słuchajcie, zakończmy tą turę, ale najpierw sprawdzę jeszcze, czy może jakiś bohater nam się nie pojawił z naszego fyrtla. Niestety wydaje mi się, że nie. Braterstwo krwi. I wydaje mi się, że słuchajcie, Drakeni troszeczkę przegrywają tą wojnę z nekrofagami. Troszeczkę przeliczyłem się, stawiając na Drakenów, ale to może i dobrze, ponieważ Drakeni wykończą się sami razem z nekrofagami, a to by było nam bardzo, ale to bardzo na rękę. W Northrendzie za 4 tury, za 3 tak naprawdę już tury zwerbujemy osadnika, który pójdzie tutaj w to miejsce i przejmie. Śluzy kanałowe, Greenheim, konstrukcja zablokowana. Nieważny warunek wstępny. Okej. Śluzy kanałowe. Czyli można wybudować tylko raz, pewnie już straciłem całkowicie możliwość wybudowania tego.
Oj, popełniłem błąd. Popełniłem błąd, ale nie powinienem z tego powodu płakać. Powinienem, że tak powiem, pomyśleć na następny raz, ale przynajmniej wiem, w jaki sposób to teraz działa, bo nigdy do tej pory jeszcze nie miałem okazji sprawdzić, w jaki sposób to tak naprawdę będzie działać. I co my tu mamy? Mamy pomniejsze armie, z którymi możemy zawalczyć, właśnie. I nasze armie... No, to będzie już coś, słuchajcie. To będzie naprawdę już coś, bo tak de facto mamy tu dość sporą, bym powiedział, armię. I cóż, możemy spróbować zaatakować was tutaj. Ach, nie macie już ruchu. Dobra. Wy na pewno zaatakujecie nas, bo nie wierzę w to, żeby dregi nie przepuściły takiej okazji, nie zaatakowały. Szczególnie, że stanęliśmy im pod nosem wręcz. Mamy armię Obieży Świata, która sobie tutaj odpoczywa i niech dalej tak odpoczywa, ponieważ wy przydacie się w momencie, kiedy no, Hearthglen pozostanie samy sobie. I co my mamy? Tu, tu, tu. Ty jesteś obrońcą, super. Zmierzaj w dół, że tak powiem. Zmierzaj w dół i zobaczymy, co tutaj się kryje. Wy. Na pewno z wami chciałbym się, że tak powiem, lekko tutaj pobawić w ten sposób, że no cóż, zaatakujemy was, albo wy zaatakujecie nas, bo to nie jest powiedziane, że to ja muszę atakować zawsze przeciwnika, to on może zaatakować mnie, wiadomo. Ojejku, i cóż, w następnej turze albo jeszcze następnej będziemy mieli, słuchajcie, możliwość... Będziemy mieli, słuchajcie, możliwość zobaczenia, co nastąpi w lato i w jaki sposób powinniśmy rozbudować nasze miasta. Ale jak na razie to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Mam też nadzieję, że zachęcę Was do oglądania tej, nie tylko tej serii. Zachęcam Was osobiście do oceniania moich materiałów wideo oraz ich komentowania, ponieważ ja Wasze wszystkie komentarze czytam i staram się do nich odnieść, czy to odpowiadając Wam komentarzem na komentarz, czy to odnosząc się do Waszych porad, sugestii i rad. I cóż, to by było na tyle. Dzięki Wam za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!